Szanowni Państwo, otwieram 27. sesję Rady Miasta i Gminy Wronki. Witam serdecznie Pana Burmistrza, Pana Wiceburmistrza, Panią Skarbnik, Pana Mecenasa, Prezesa Przedsiębiorstwa Komunalnego i zarazem Radnego Powiatowego. Witam dyrektorów i kierowników jednostek działających na terenie gminy. Witam Pana majora, zastępcę komendanta WKU w Nowym Tomyślu, pana Dariusza Piekarz. Witam pana serdecznie. Witam pana Marka Niśkiewicza. Witam pana Tobiasza. Witam panów sołtysów, pani nie widzę. Witam radnego powiatowego, witam serdecznie. Witam szefów organizacji i stowarzyszeń działających na terenie gminy, pana Hojana i pana Ławniczaka. Witam panią Paulinę, witam kolegów radnych. Bez was sesja nie mogłaby się dzisiaj odbyć. I witam lokalną prasę.
I telewizję.
I telewizję też. Niezmiernie nam miło, że jesteście z nami. Moi drodzy, stwierdzam, że na 15 radnych obecnych na tą chwilę jest nas 13, więc jest nas kworum, które jest władne podejmować ważne decyzje i uchwały. Szanowni Państwo, przejdziemy do punktu drugiego. Przyjęcie porządku obrad. Macie Państwo przed sobą materiały. Nastąpiły pewne zmiany. Czy Pan Burmistrz chciałby odnieść się, bo tutaj widzę, wprowadzamy w punkcie 25 projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej, ale to już widzę, że na komisjach połączonych już nam tutaj skoczyło, więc wszyscy radni chyba są, już zapoznali się z tym tematem. Bardzo proszę, kolega Jurek Śmiejowski chciał się odnieść do tego punktu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni, drodzy goście. Ja składam formalny wniosek i prośbę do Pana Przewodniczącego o poszerzenie porządku obrad w jednym z pierwszych punktów obrad. Apel Rady Miasta i Gminy Wronki o apel Rady Miasta i Gminy Wronki w sprawie przywrócenia dyżurów lekarza nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Trochę mnie tutaj kolega radny zaskoczył. Rozumiem, że kolega radny jest przygotowany, ma materiały odpowiednie, czyli projekt apelu, tak,
Tak, oczywiście, jeśli bym mógł prosić, pan przewodniczący ewentualnie zorganizowałby tutaj jakąś przerwę techniczną, to oczywiście zapoznam radnych
z materiałem.
z materiałami. Dziękuję.
W takim bądź razie, szanowni państwo, zarządzam 3-minutową przerwę, tak abyśmy mogli każdy z nas otrzymać po kopii tego apelu i tak abyśmy mogli przygotować się ewentualnie do dyskusji. Tak, 5-minutowa przerwa.